Walki polsko-polskie, ja zawsze powtarzam, one są fajne, one fajnie się sprzedają, ale to wszystko, one do niczego innego nie prowadzą, bo nikt z nas nie ma pasa na dzień dzisiejszy i bicie się o pietruszkę tak naprawdę.
To jest boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Z Nikodemem Jeżewskim w Radomiu. Nowy sztab, coś możesz tam powiedzieć? Dlaczego ta zmiana?
Witam serdecznie. Dlaczego ta zmiana? Dlatego, że po prostu odpowiedź jest krótka. Trenerów dobrych, uważam, pięściarstwa jest bardzo mało w Polsce, co przywlekło mnie aż tutaj do Radomia, do duetu Jabłoński i Wojda. No i co tu dużo mówić, uważam ich za dobrych specjalistów, no i podjęliśmy współpracę.
Od powrotu byłeś niepokonany z trenerem Brzostkiem. Dlaczego ta współpraca się zakończyła? Czy coś tam nie zagrało na waszej linii? Bo jakby sportowo wyglądało wszystko dobrze, więc skąd ta decyzja?
Wiesz, nie zgodzę się z tobą, ponieważ ostatnia walka pokazała, że sportowo nie było wszystko dobrze. Ja jestem człowiekiem, dla mnie nie jest zwycięstwo tak ważne, jak po prostu styl tego zwycięstwa też. Oczywiście zwycięstwo jest najważniejsze. Kiedyś taka osoba, trener powiedział mi, że po prostu o wygranych walkach się nie dyskutuje, aczkolwiek po tej walce było bardzo dużo do dyskusji, stąd tutaj ta zmiana. I uważam, że to był najlepszy moment, a nawet wcześniej troszeczkę mogłem się zdecydować na to, mimo wygranych walk. Uważam, że najlepszą zmianą jest po prostu wprowadzenie dodatkowych nowych bodźców.
Czyli to nie była kwestia, to była czysto sportowa kwestia, to nie była kwestia jakaś tam prywatnych, jakichś tam, że coś wam nie grało.
Nie, broń Boże, broń Boże. Spotkaliśmy się przy kawie, tak jak dzisiaj siedzimy, przedstawiłem trenerowi Maciejowi swoje podejście do sprawy, jak wygląda moje zdanie, czas na zmiany i tyle. No, niestety, ale to jest moja praca i tutaj nie ma miejsca zbytnio na sentymenty. Była męska rozmowa, są potrzebne zmiany, no i idziemy w tym kierunku, tak?
Jak były te pierwsze tygodnie, jak przebiegają z trenerem Wojdą?
Z trenerem Wojdą i zaznaczę z trenerem Jabłońskim, bo zaznaczę z tego względu, że oni po prostu prześcigają się. Zawsze jest taka teza poruszana przed treningiem, ja się z jednym i z drugim śmieję, że jeden gada na drugiego, ja to nie, ja to tak troszeczkę wolniej, a ten to tak troszeczkę szybciej robi te treningi, mocniej. A uwierz mi, że po jednym i po drugim, że tak powiem, treningu, czy to u Rafała Wojdy, czy to u Adama Jabłońskiego, wyglądam, jakbym wszedł do jeziora i wyszedł z niego, tak po prostu jestem zalany. Aczkolwiek dawno nie pamiętam, krótko mówiąc, kiedy tak ciężko pracowałem fizycznie, jeżeli chodzi o treningi, a już mam troszeczkę parę lat tych przepracowane i naprawdę strasznie, no, podoba mi się po prostu ten klimat tutaj ciężkiej pracy.
A co jest taką główną rzeczą, nad którą pracujecie? Bo wiemy, że na przykład ten lewy prosty, dużo osób gdzieś tam zwracało uwagę, że nie pracował tak, jak powinien.
Dokładnie, dokładnie. Przede wszystkim technika, a ja mówię, bo uderzać worek to możesz 300 rund, biegać możesz 600 km, czy dźwigać ciężary jeszcze więcej. Aczkolwiek no, praca z trenerem i z człowiekiem, który cię naprowadzi, powie ci szczerze, jakie są twoje błędy i nad czym powinieneś popracować, no to jednak jest kluczowa sprawa. I tutaj otwarcie od pierwszego treningu gdzieś tam Zaczęła się rozmowa na temat tej lewej ręki. No i będzie ona uskuteczniana. Niedługo pierwsze sparingi i będzie po prostu możliwość zobaczenia tych kilku tygodni pracy nad tą lewą ręką i tego, czy ona się troszeczkę zmusza do pracy, czy wróciła na swoje miejsce, tak to nazwę.
A to jest coś technicznego, o czym nie wiedziałeś, czy to jest coś, co sobie musisz przypomnieć? Bo wiem, że różni trenerzy różnie podchodzą nawet do tego lewego prostego. Jedni chcą, żeby się uchylać, jedni chcą, żeby się dokręcać.
Wydaje mi się, że po prostu tutaj nie jest kwestia, w jaki sposób używasz tej lewej ręki, tylko po prostu używania jej. Gdzieś troszeczkę to było zapomniane u poprzedniego trenera mojego. Oczywiście nie uważam tego za błąd, bo ja jako doświadczony zawodnik i tak i tak powinienem, że tak powiem, pamiętać o tym. Aczkolwiek całość tych przygotowań do ostatniej walki no nie spodobała mi się strasznie. Rozmowa z byłym trenerem, rozmowa z promotorem i z wszystkimi innymi doprowadziła do punktu kulminacyjnego, czyli do tego, że znajduję się dzisiaj tutaj w Radomiu. Poświęciłem, czy poświęcam bardzo dużo, no bo jednak wydostać się na 10 tygodni z domu, przyjechać do innego miasta, na drugą stronę Polski tak naprawdę i zostawić wszystko, żeby poświęcić się w kierunku sportu, no to uważam, że to jest bardzo dużo, ale ja powiedziałem sobie, stając przed lustrem, że wkładam w ten sport wszystko i chcę zobaczyć, jak to po prostu będzie.
Jak Ci się podoba tutaj w Radomiu ogólnie i właśnie jak sobie to zorganizowałeś? No bo jednak na długo wyjeżdżasz ze swojego miasta.
No jest to bardzo długo, bo to jest 10 tygodni i nie ukrywajmy się, to są całe nasze polskie wakacje, aczkolwiek co tu dużo mówić, mi się Radom podoba, możesz powiedzieć co chcesz, ale mi się Radom podoba pod tym względem, że jest to stare miasto. Dużo jest kamienic, jest naprawdę co oglądać. Moje oko naprawdę, że tak powiem, ma co oglądać. A co do ludzi, wszyscy przyjaźni, nie spotkałem tutaj, jak to się mówi, żadnej zwady na swojej drodze. No, mam to wszystko. No ja pochodzę z małej Kościerzyny, 25 tysięcy ludzi, to jak trafiam do takiego Radomia, to wiesz, mam tu wszystko. McDonaldy, te sprawy, wiesz. <laughs> Oczywiście żartuję, ale naprawdę mam wszystko, co do tego, żeby podjąć po prostu godne warunki do trenowania, do mieszkania i do po prostu nie przejmowania się niczym innym, tylko sportem.
Siedliście z trenerami i obejrzeliście sobie tą walkę, która tak Ci się nie podobała?
Umówiliśmy się, bo ja jestem naprawdę taki, to często podkreślam, że ja raczej nie oglądam walk swoich przeciwników, czy ogólnie mało oglądam boksu. Są walki, które mnie naprawdę interesują. Są pięściarze, którzy gdzieś tam są moimi idolami, nawet jeżeli są aktywni dzisiaj, to są moimi idolami i oglądam ich. Aczkolwiek raczej nie mało oglądam boksu. Mówiliśmy się z trenerami, że jak wejdziemy w ten główny etap już naprawdę ciężki sparingów, to gdzieś jedną niedzielę poświęcimy na to, żeby spotkać się i przy jakimś tam obiedzie sobie obejrzeć kilka walk i przedyskutować. Każdy poda swój punkt widzenia na to wszystko i złożymy całość, która mam nadzieję, że będzie prowadziła do zwycięstwa.
Wspomniałeś o trenerze, to czy nadal, o trenerze i wspomniałeś o promotorze. Czy promotorem twoim nadal jest Rocky Boxing Promotion i Karolina?
Oczywiście Rocky Boxing Promotion, tylko Rocky Boxing Promotion na dzień dzisiejszy. Różne rozmowy są prowadzone, aczkolwiek ja raczej nie uciekam się do rozmawiania na te tematy, czy gdzieś brania sobie za bardzo tych tematów do głowy, bo ja muszę pamiętać o tym, że ja jestem od ciężkiej roboty, czyli od boksowania, a sprawami moimi zajmuje się po prostu mój promotor i oby to robił najlepiej.
Miałeś okazję tutaj w Radomiu, a właściwie pod Radomiem sparować jakiś czas temu z Michałem Cieślakiem. To wtedy właśnie narodziła się ta współpraca i czy jest szansa na dalsze takie sparingi?
To znaczy, byłeś na tym pierwszym sparingu, na którym już było widać, że po prostu mogę powiedzieć tak, że było widać na pewno to, że ja się strasznie cieszę z tych sparingów. Po pierwsze dlatego, że dużo, dużo trenerów mówi o tym, że dużo zawodników odmawia gdzieś Michałowi tych sparingów ze względu na to, że on po prostu lubi bójkę. A dla mnie po prostu odnalezienie się w takiej bójce to jest coś wspaniałego, a też no, doświadczenie, no nie ukrywajmy, myśmy kiedyś ze sobą walczyli. Co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy w tym ringu, czyli przysłowiowo daliśmy sobie po razie, a dzisiaj uczmy się od siebie i gdzieś tam pomagajmy sobie, żeby tłuc tych wszystkich innych na świecie, nie? Bo tak mi się wydaje, że to jest droga po prostu do tego, a nie wybijanie się na własnym podwórku. Walki polsko-polskie, ja zawsze powtarzam, one są fajne, one fajnie się sprzedają, ale to wszystko, one do niczego innego nie prowadzą, bo nikt z nas nie ma pasa na dzień dzisiejszy i bicie się o pietruszkę tak naprawdę, bo jak wiesz, siedzisz w tym boksie też troszeczkę, jeżeli chodzi przy wywiadach, kręcisz się przy różnych ludziach i wiesz, że w stawce nie ma żadnych wielkich pieniędzy, a tuczemy się naprawdę jakbyśmy walczyli naprawdę o Mistrzostwo Świata. Dlatego te walki się tak dobrze sprzedają. Są łatwe do organizacji dla promotorów, ale to wszystko. Ale dla nas jako zawodników no niczego fajnego nie prowadzi. Chyba że walczysz z numerem 1 w swoim kraju, ale do takiej walki też nie jest wcale łatwo doprowadzić.
No właśnie, dużo jest cruiserów. Kto według Ciebie tutaj zasługuje na wyróżnienie, jeżeli chodzi o polskie podwórko?
Kto zasługuje na wyróżnienie? Powiem Ci tak i powiem z czystym sumieniem, bez cukru, bez niczego. Nie mam takiego charakteru, żeby raczej kogoś pieścić. To wydaje mi się, że dla wyróżnienia przede wszystkim zasługuje nawet nie sam Michał Cieślak, tylko Tomasz Babiloński ze Zbyszkiem z Radsoru za prowadzenie tego zawodnika, za ściąganie mu zawodników do Polski bardzo dobrych, na których po prostu jest on budowany i za zapewnianiem wszystkiego, bo sam jako zawodnik oczywiście on się wyróżnia w ringu, ale organizacja tego wszystkiego to jest, że tak powiem, nie po jego stronie, tylko po stronie promotora i ludzi, że tak powiem, o dobrym sercu. A wyróżniłbym go w tym momencie za po prostu dwie ostatnie walki, bo przyznasz mi rację, że naprawdę dobre dwa boje stoczył. Obojętnie w jakiej kondycji był ten Kalenga i Durodola, to jednak to zawsze jest Kalenga i Durodola, tak? Trzeba o tym pamiętać. Czyli dwa fajne nazwiska w rozkładzie, dwa mocne boksy, tak to nazwę. No a co, no główka, nie oszukujmy się, Krzysztof Głowacki, no to jest poziom światowy, obojętnie jak się ta ostatnia walka odbyła, to on na pewno dostanie walkę Z kimś z topu, no bo jest doświadczonym zawodnikiem, walczył z zawodnikami z topu i ma rekord fantastyczny. No a później jest Włodarczyk, mój niczego nie ujmuje, bo jest po prostu, jak to się mówi, doświadczonym starym lisem i tym doświadczeniem jeszcze może nie jednego pokonać. No i jest oczywiście, nie zapominajmy o Mateuszu Masternaku, który jest troszeczkę mniej aktywny ostatnimi czasy po walce z Dorticosem, ale też na pewno coś tam się szykuje, bo nie wierzę w to, że po prostu będzie Master kolejnym zawodnikiem, który za chwilę zakończy karierę. Nie wierzę w to.
Padło nazwisko Głowackiego, ty byłeś faulowany w ringu, faulowałeś w ringu, różne kontrowersje z tym też były.
No, zaczynasz już, no okej.
I chciałem zapytać w związku z tym, co sądzisz o tym, co się wydarzyło tam w Rydze?
Co sądzę o tym? Wiesz co, ja to może krótko skwituję. Powiem Ci tak, zdarzyło się coś, co nie powinno się zdarzyć, ale tak naprawdę powiem Ci, że my jesteśmy zawodnikami, a od tego, od osądzania spraw jest sędzia, tylko i wyłącznie. I umówmy się szczerze, brzydko mówiąc, dupy to tutaj dał sędzia, tylko i wyłącznie sędzia, nikt inny. Bo ja też nie wiem, jak ja bym się zachował, zostając uderzony z tyłu przez główkę, czy nie oddałbym czymś, czy to głową, czy łokciem, czy czymś, ale nie oszukujmy się, w tej sytuacji najgorsze, co zrobił, to mógł zrobić tylko sędzia. Kolejna sprawa, nie słyszał, że jest koniec rundy, gdzie wszyscy słyszeli, łącznie z narożnikiem wbiegającym Bredisa do ringu, nie powinno się to wydarzyć. Ale powiem Ci jeszcze, że po prostu no, jest bardzo dużo wytykane zawodnikom różnym, ale nie oszukujmy się, boks nie jest sportem dla sędziów w pewnym wieku i dla zawodników w pewnym wieku. Także powinny być pewne ograniczenia i sprawdzanie tego wszystkiego, jak to wygląda. No bo nie oszukujmy się, ten pan był, no już można powiedzieć, w zaawansowanym wieku, tak to powiem delikatnie, można by rzec, że to po prostu dziadek, który tak naprawdę ciężko, że tak powiem, żeby miał dobrą reakcję w tym wieku, nie oszukujmy się, a tym bardziej był znany raczej z kontrowersyjnych decyzji niż z dobrych. Także no uważam, że nie powinien tam się znaleźć w tym ringu, ze względu tylko i wyłącznie na swój wiek, no bo w tym wieku no to reakcja jest obniżona na wszystko, a boks jest takim sportem, że trzeba reagować, uważam, czy to jako zawodnik, czy jako sędzia, w sekundę, a czasami w ułamku sekundy.
Jesteś chyba jednym z nielicznych zawodników w Polsce, który miał okazję gdzieś tam zmierzyć się z Usykiem na sparingach akurat, nie w ringu, ale teraz ten koszmar tej wagi cruiser odszedł. Kto jest teraz takim największym nazwiskiem dla ciebie? Kto jest według ciebie numerem 1 na świecie?
Wiesz, numerem jeden na świecie, to jest ciężko dopowiedzieć, bo tak naprawdę mamy mnóstwo wspaniałych cruiserów i to my jako Polacy i też nasi zagraniczni rywale, no to są wspaniali pięściarze, nie ma co ukrywać. Chociaż uważam, że ciężko mi będzie tutaj wybrać taką jedynkę, No, najwięksi kozacy mi się wydaje, że to gdzieś tam z kierunku z Rosji idą, nie? Chociaż widziałeś ostatnio sam walkę Kudriaszowa z tym Makabu, no to jednak siła przeciwko sile, to i tak spotkało się tak, że Rosjanin jednak spotkał się z zyskami. Chociaż powiem Ci, mimo wszystko takie walki chce aż się oglądać i naprawdę w takich bojach czy to zwycięstwo, ja zawsze mówię, można wygrać, można przegrać w każdym po prostu calu, taki jest sport. Dzisiaj wygrywasz, jutro przegrywasz. Ale pytanie jest, wiesz, w jaki sposób to robisz, a jednak takie walki, no to pokazują no, wspaniałość tej kategorii, bo tam jest i siła, i szybkość, i wszystko. Ale odpowiadając na twoje pytanie, ciężko mi jest odpowiedzieć dzisiaj, kto jest numerem jeden na świecie, wiesz? Mimo tego, że wiesz, że zostanę pewnie po tej wypowiedzi znielubiany przez większą część kibiców, to powiem Ci, że naprawdę ten Briedis, on naprawdę kreuje się jako jedynka i powiem Ci, że naprawdę uważam, od razu też, jak już chciałeś się przed nagrywaniem zakładać o pieniądze, to te symboliczne pieniądze zakładamy się, że ten Briedis jednak myślę, że poskłada tego Dorticosa i to przez KO w finale. Tak myślę.
To teraz, kiedy nie ma już Usyka, czujesz, że te twoje marzenia są jeszcze bardziej realne?
Wiesz, moje marzenia nie były, wiesz, związane, broń Boże, z tym, czy Usyk zostanie w cruiser, czy nie, bo każdy z nas się rozwija. Jedni mają swój prime w tym momencie, inni będą mieli, a inni go nigdy też nie zaznają. Także to jest tutaj mało istotne, aczkolwiek wiesz, ja idę w kierunku swoich marzeń i w kierunku, jak to się mówi, sobie wyznaczonych celów. A uważam, że wiesz, że obojętnie co robisz w życiu, czy jesteś pięściarzem, czy kimś innym, to idziesz w kierunku tego po prostu, wiesz, na czym ci naprawdę zależy, co kochasz, co lubisz. No i dodatkowo życzę każdemu po prostu, żeby robił to, co lubi, no i czerpał z tego jakieś korzyści majątkowe, tak?
Ten nowy obóz, o który już pytałem, jest tak jak mówiłeś, jesteś sam, by pojechać do innego miasta. Czy to są trochę nowe warunki, nowy bodziec? Jesteś w stanie się lepiej skupić? Jest to coś zupełnie innego, coś, co byś polecał każdemu pięściarzowi?
Oczywiście. Wiesz, poznałeś mnie z tej strony, że po prostu gdzieś od najmłodszych lat jestem mieszkańcem Kościerzyny, czyli 60 km od Trójmiasta, od Gdańska konkretnie. I wiesz, sam dojazd półtora godziny w jedną stronę. Dzisiaj jest fajnie, bo jestem już dorosłym facetem, mam samochód, ale kiedyś się zdarzało, to się jeździło i na stopa, i się jeździło, wiesz, pod wózkami, prosiłem kolegów, czy jeździłem autobusem. I zdarzało się też nie kilkukrotnie, <laughs> żeby z prawa jazdy jechałem, jako, wiesz, młody chłopak szczyl na ten trening, ale tak mi strasznie zależało i do dzisiaj tak mam. Ale to nawet dzisiaj, będąc dorosłym facetem, jadąc półtora godziny w jedną stronę, gdzieś tam w korkach przebijając się, dojeżdżasz na ten trening, zrobisz go, już masz dosyć w ogóle, jak wysiadasz z tego samochodu, ale zrobisz go, bo ci strasznie zależy, później wsiadasz i jedziesz do domu i robisz drugi trening i od rana wsiadasz w ten samochód i ciągłe dojazdy, to wszystko, wiesz, ta monotonia potrafi naprawdę zabić człowieka. Także tutaj siedząc i będąc naprawdę w trybie treningowym, wracam do domu, moim zadaniem jest po prostu zregenerować się między treningami, wyprać sobie ciuchy na trening, zjeść i odpocząć i to jest zadanie prawdziwego zawodowego, tak mi się wydaje, zawodnika czy sportowca po prostu. Mieć czas na regenerację na wszystko, a nie martwić się o to, Czy dojedziesz, kiedy dojedziesz, a to znowu się spóźnisz, a to jest do ogarnięcia tamto i po prostu tych spraw jest milion. Wtedy nie do końca jesteś w stanie skupić się na treningu.
No, myślę, że większość komentujących tak naprawdę chce znać odpowiedź na to pytanie, dla kogo, ale wiadomo, oczywiście dla kogo pójdzie ta walka Szpilka-Chisora.
Okej, słuchaj, powiem Ci tak. Ja nie wiem po tej ostatniej walce, powiem Ci tak, nie wypowiem się na temat Szpilki, bo go nie znam. Bardzo mało, mimo tego, że wiesz, jest bardzo popularną osobą, bo tego mu nie można zarzucić, jest bardzo popularną osobą w Polsce i może nie tylko w Polsce, to bardzo mało oglądałem jego walk. Na pewno widziałem więcej walk Chisory niż Szpilki, to może być ciekawostką. No i powiem Ci tak, odpowiadając na Twoje pytanie, ja nie wiem, kim jest ten trener Anuchin. Żebym ja wiedział na przykład, z kim Szpilka trenuje i znał tego trenera, to byłoby mi łatwiej odpowiedzieć na to pytanie. Ale po ostatniej walce u Gonocha, gdzie w narożniku i przygotował go do tej walki Anuchin, przepraszam, Roman, tak, bo nie chcę mówić sam nazwiskiem, pan Roman Anuchin, to ja nie wiem, kim jest ten trener i w jakim stopniu on jest w stanie przygotować Szpilkę po prostu, wiesz, bo oglądając gdzieś tam kilka urywków tej tarczy takiej Mayweatherowskiej, tak to nazwijmy, to ja nie wiem, czy ten Artur Szpilka będzie po prostu tym Mayweatherem w tym ringu, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy też przy chłopie 110-15 kilowym da się być Mayweatherem, bo jednak kiedy bije w ciebie 70-kilogramowy człowiek, to nawet jak przyjmiesz ten cios na gardę, ustoisz, ale 110-115 przyjąć na blachę? No to ci powiem, że już ciężko, może się blacha wygiąć, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej.
No dobra, to powiedz nam...
No ale odpowiem ci, bo nie dasz mi spokoju, odpowiem ci. Stawiam, że uda się temu Arturowi wypunktować tego Chisora.
O, to teraz na koniec powiedz nam, kiedy mamy Cię oglądać, gdzie mamy Cię oglądać, gdzie trzeba przychodzić, dlaczego warto przyjść na tę walkę?
Wiesz co, powiem ci tak, to jest zawsze kwestia wyboru. Ja oczywiście serdecznie zaproszę 31 sierpnia do Kałuszyna, bądź też na kanały Polsatu Sport, na moją walkę, gdzie zmierzę się z Markiem Flanaganem i oczywiście serdecznie zapraszam, aczkolwiek dam z siebie wszystko oczywiście, ale to jest kwestia kibica, czy lubi oglądać tego Jeżewskiego, czy nie. Po ostatniej walce dużo kibiców gdzieś tam miało troszeczkę do mnie pretensji. Jednak wiesz co, mogę śmiało powiedzieć dzisiaj, jako już dorosły facet, że musielibyśmy się na miesiąc zamienić z takim kibicem, który wiesz, wypisuje różne rzeczy w internecie, żeby po prostu wiedział, czym ta praca smakuje i jak ciężko jest założyć te rękawice i wejść do tego ringu, żeby naprawdę stanąć przed ludźmi i bić się z drugim człowiekiem, który naprawdę chce ci zrobić krzywdę, a ty mu. Aczkolwiek no mówię, myślę, że jeszcze opowiem troszeczkę o tej walce z tym Flanaganem, myślę, że to będzie bardzo ciężka walka. Ponieważ wydaje mi się, że wiesz, mój charakter nie pozwoliłby mi lecieć na drugą stronę świata, bo to Australijczyk, żeby po prostu poddać się bez walki, czy położyć, czy wiesz, coś innego zrobić. Tak, dlatego wydaje mi się, że to będzie bardzo mocna walka.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.